Kanał Studio Czytelnia prezentuje Mateusz Kielan, Opowiastki przystankowe. Czyta Dariusz Januszewski. Game over. Muzyka pulsowała, przepływała przez niego, wyzwalała uczucie żalu za nieznanymi krajobrazami, których nigdy nie widział i zapewne nigdy nie będzie dane mu zobaczyć. Gdy się skończyła, przełączył program w telewizorze i skakał po kanałach, bo tego wieczoru nie było nic, co mogłoby go zatrzymać na dłużej. Czekał tylko na film o Szymborskiej. Nakarmił kota, zapalił papierosa. Od jutra postanowił przestać palić. Postanowił też przestać pisać wiersze. W ten samotny, nudny wieczór czuł, że życie ucieka coraz szybciej. W takie puste wieczory zawsze nawiedzały go widma przeszłości. Tym razem nadpłynęła postać scholastyki. Poznał ją na jakimś przyjęciu u Ferdka Chudego. Była przyjaciółką żony Ferdka, która najwyraźniej postanowiła ich wyswatać. Zaczął spotykać się z tą kobietą i wydawało mu się, że jest zakochany. Myślał, że oto jakiś dobrotliwy demiurg podarował mu drugie życie. Z upływem czasu powoli zaczęło do niego docierać, że nie spełnia jej oczekiwań. Wreszcie, gdy jawnie zaczęła go lekceważyć, postanowił porzucić złudzenia i zgubne nałogi, z paleniem na czele. Ale jak tu rzucić palenie? Na przykład po obejrzeniu filmu o Wisławie Szymborskiej? Filmu trwającego tylko nieco ponad godzinę i przerywanego 4 razy długimi, idiotycznymi reklamami? Poetka i dziennikarka w tym filmie kopcą jak dwie lokomotywy i jeszcze noblistka mówi, że wszyscy wielcy pisarze palili, a życie czasami bywa znośne. Chwilami, i to nieraz nazbyt długimi, życie bywa nieznośne, myślał. Słowa, słowa, słowa. Skąd ja to znam? Aha, była kiedyś taka piosenka. Parole, parole, parole. Dać komuś parol, czyli dać słowo, obiecać coś pod słowem honoru. Tylko czy ktoś teraz, w dzisiejszych czasach, poważnie traktuje to, co mówi?
Doskonale pamiętał tamten deszczowy wieczór. Pił z kumplami wódkę w mieszkaniu Ferdka, gdy jego żona, przedstawicielka jakiejś kosmetycznej firmy, wyjechała w delegację. Przyszedł nieco później. Tamci już opróżnili przynajmniej jedną butelkę. Gdy pili, przypomniał sobie toast z jakiegoś filmu, a że zawsze lubił angielski humor, wzniósł kieliszek. Pijmy za zdrowie naszych żon i kochanek, oby się nigdy nie spotkały. Gruchnęli śmiechem. Toast jak toast, żart jak żart, ale takiej erupcji śmiechu zupełnie się nie spodziewał. Naturalnie rozmowa zaraz zeszła na kobiety. Giniol opowiedział jakiś dowcip, chudy historyjkę z sanatorium. Karasek westchnął do biustu sąsiadki, a gruby tylko się śmiał i coraz częściej polewał z kolejnej butelki. Wreszcie wbił wzrok w naiwniaka i wychrypiał. Zapamiętaj raz na zawsze, dziwka nigdy nie będzie dyskretna. Od razu wszystkie inne dziwki i alfonsy będą wiedzieć, że jesteś kiepski we wszystkim, co robisz. Już nieźle nawalony, śmiał się krótkimi seriami. Hehe, hehe, hehe. Chudy rozlewał powoli wódkę do kieliszków i jakoś dziwnie krzywo się uśmiechał. Jasio Karasek spojrzał gniewnie na grubego, jakby chciał powiedzieć zamknij się, bo stało się jasne, że musieli o nim, naiwniaku, rozmawiać, zanim przyszedł. Ale gruby był zbyt pijany, by to zauważyć, albo po prostu miał to w dupie. Patrzył na niego i rechotał. Pamięta, jak wtedy warknął do grubego. Przestań pieprzyć! A ty to jeszcze, naiwniaku, potrafisz? Gruby śmiał się, patrząc mu w oczy. Rozparty na krześle Giniol też się uśmiechał, nic nie mówiąc. Tylko Karasek, bez uśmiechu i bez słowa, rzucał gniewne spojrzenia grubemu. Naiwniakowi nagle wszystko ułożyło się w logiczną całość. Poczuł, że mimo panującego w mieszkaniu gorąca ogarnia go chłód. Dotąd nawet nie pomyślał, że mógłby uwierzyć, że byłaby zdolna do obgadywania go przed kimkolwiek. Ale teraz był już tego pewien. Wiedzieli o wszystkim. Na pewno chudy jest jej kochankiem i ona wszystko mu mówi, pomyślał. A to podła, zdradliwa suka. Wyszedł wcześniej, nie mogąc dłużej słuchać pijackiego bełkotu i szyderstw grubego. Było już ciemno. Granatowo-czarne chmury zakrywały całe niebo. Uliczne latarnie rzucały upiorne cienie drzew na chodniki, mokre od drobno padającego deszczu. Poczuł się strasznie samotny. Szedł powoli, mimo padającego deszczu. Krople spływały mu po twarzy, przynosząc chwilową ulgę rozpalonemu czołu i policzkom. Serce jeszcze teraz, po upływie 2 lat, zakłuło na wspomnienie tamtych upokorzeń.
Mięsień przywodziciel do zła, myślał wtedy. Moje serce. Nie, to raczej słaby zwieracz, bo to wszystko okazało się gównem. Nie lubił eufemizmów w rodzaju odchody czy kupa. Gówno to gówno. A serce to tylko bezmyślny automat, ochłap mięsa, który nic nie wie o miłości i szacunku, o tym, że miłość pożąda szacunku, że bez szacunku nie ma miłości. Śniło mu się, że otrzymał drugie życie, lecz gdy się obudził, stwierdził, że ciągle ma jedynie to pierwsze, bo wszystko było tylko fałszywą grą. Second life? Pomyślał z ironią. Raczej game over. Mateusz Kielan. Opowiastki przystankowe. Śmierć seksoholika. Jakim cudem Jurek Pełczak zdołał ukończyć podstawówkę, wiedzą tylko nadprzyrodzone siły i chcące się pozbyć kłopotów nauczycielki, które mu w tym pomogły. W każdym razie, gdyby nie te siły, władza ludowa i obowiązek szkolny, zapewne pozostałby analfabetą, jak prawie wszyscy jego przodkowie. Umiejętność czytania, a później także pisania, pozwoliły mu na jako taką egzystencję w nowej rzeczywistości, w której się znalazł nagle, porzucony przez rodziców jako kilkunastoletni chłopiec, a potem bezwzględnie porzucany przez kolejne partnerki, samotnie starzejący się mężczyzna. Ostatni elaborat, jaki Pełczak wysmażył, także dotyczył spraw damsko-męskich, które przez całe życie absorbowały go tak bardzo, że niektórzy twierdzili, iż stały się bezpośrednią przyczyną jego tajemniczego zgonu. Oto co przeczytał prokurator po otwarciu notesu znalezionego obok ciała Jurka Pełczaka. Jestem jak Tiger Woods. Łudzę się, że mi wybaczą. A może on się wcale nie łudzi? Może to tylko poza. Czy to przestępstwo być seksoholikiem? Przecież nawet niektóre religie dopuszczają wielożeństwo. Różni mądrale mówią, że to co innego, że to relikt przeszłości, kiedy to mężczyźni ginęli na wojnach, w paszczach dzikich zwierząt, na polowaniach i zostawały wdowy, którymi ktoś musiał się zająć, aby nie zginęły z głodu. Ale hipokryzja. Jak też można sobie wszystko wytłumaczyć, co nie? Ludy pierwotne nie są takie zakłamane. Czytałem kiedyś książkę o białych, którzy na krótko, zmuszeni sytuacją, zamieszkali wśród Indian w amazońskiej dżungli.
To właśnie oni, biali bogowie, okazali się zakłamanymi, pruderyjnymi dzikusami, jeśli można w ogóle sobie kogoś takiego wyobrazić. Nie mam nic przeciw feministkom. Nawet czasem przeczytam coś, co napisały i popieram manify. Podejrzewam jednak, że one chętnie powiesiłyby mnie za jaja. Dziwię się, że jeszcze do tej pory nie wystąpiły z postulatem penalizacji seksoholizmu. Niech mnie przed nimi broni dziewicza Matka Boska z jakiegokolwiek kościoła. A przecież ja kocham kobiety. Wprost nie mogę bez nich żyć. Rozumiem obrzydzenie, z jakim odnoszą się do samców alfa. Tym bardziej, że sam jestem co najwyżej samcem delta. A może już tylko omega. Uświadomiła mi to jedna z silnych kobiet, którą kiedyś pechowo spotkałem i nieopatrznie wziąłem za istotę, którą mógłbym pokochać. Jestem z natury delikatny. To chyba moje nieszczęście, a ona potrzebowała ostrego pieprzenia. Nie trzeba więc było długo czekać, aby dała mi jasno do zrozumienia, co o mnie myśli. Bóg z nią! Ale o czym ja tu bredzę? Za mną już wszystko, przede mną chyba nic. Bo co tam może być? Stary kumpel, Mietek Pszczoła, nie mógł się doczekać przed kioskiem spożywczym, za którym zawsze pili piwo, więc kupił dwie butelki i poszedł sprawdzić, co się dzieje. Drzwi zastał otwarte. Wszedł i widząc leżącego Jurka krzyknął. Co jest, kolego? Śpisz, a tu browar przynieśli. Ale Jurek się nie poruszył i Mietek od razu wezwał pogotowie, bo wiedział, że jest niemożliwością, aby Jurek w pełni zdrowy nie poruszył się na hasło browar. Lekarz stwierdził, że zgon nastąpił kilkanaście godzin wcześniej, na co wskazywało stężenie pośmiertne i plamy opadowe. Przyczynę śmierci, złamanie kości gnykowej, ustaliła sekcja zwłok. Śledztwo w sprawie zabójstwa, w toku którego ustalono tylko, że jakaś wysoka, ubrana na biało kobieta była owej nocy widziana w bramie kamienicy, w której mieszkał Jerzy Pełczak. Po 3 miesiącach umorzono z powodu niewykrycia sprawcy. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Kolejne codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie 17:00. Zapraszam do subskrybowania kanału. Aby nie przegapić kolejnych materiałów, włączamy powiadomienia dzwoneczkiem. Będę także wdzięczny za zostawienie po sobie komentarza i wciśnięcie łapki. Do usłyszenia!